Żurawki. Roślina płożąca z rodzaju skalnicowatych. Moje niestety są w doniczkach, ponieważ mam karczowniki, które lubią je zjadać od spodu, a nie chcę się z nimi dzielić, więc troszkę się męczę i sadzę ich w doniczkach. Proszę zobaczyć, jakie one mają przepiękne liście, bo z dalszej odległości tego nie widać. Teraz właśnie zaczynają kwitnąć, więc będziemy mieli jeszcze burzę różnych kwiatów, różnego koloru, bo mają i białe, i różowe, i czerwone, i takie brązowawe. Proszę zobaczyć, o już też tutaj. Polecam je do ogrodu. Co 3 lata należy je podzielić na 4 części i mamy już 4 nowe odmianki.